Nazywam się Mariusz Chojnicki, jestem przewodniczącym Klubu Gazety Polskiej w Koninie i chciałbym serdecznie zaprosić wszystkich mieszkańców Konina i okolic na wyjazd na Marsz Niepodległości jedenastego listopada dwa tysiące dwunastego roku.
Panie Mariuszu, jedziemy na marsz, ale po co?
Jedziemy na ten marsz, żeby pokazać, że jest nas dużo, że możemy się policzyć, że jesteśmy dumni z historii Polski i z tego, że, że jesteśmy Polakami. Jedziemy na ten marsz z tego powodu, z którego Francuzi świętują swoje święto niepodległości, Amerykanie świętują swoje święto niepodległości, a nam wmówiono, że świętowanie przez Polaków święta niepodległości to jest coś, coś nienowoczesnego, coś zacofanego. Ja tak nie uważam. I myślę, że wszyscy uczestnicy marszu również tak nie uważają. Wszystkie informacje na temat wyjazdu organizowanego przez Klub Gazety Polskiej w Koninie na Marsz Niepodległości znajdują się na stronie k g p kropka konin kropka p l oraz na naszym profilu facebookowym Klub Gazety Polskiej w Koninie.